Aniołowi Kościoła w Filadelfii napisz, to mówi święty, prawdomówny, ten co ma klucz Dawida, ten co otwiera, a nikt nie zamknie, i ten co zamyka, a nikt nie otwiera. Znam twoje czyny. Oto postawiłem jako dar przed tobą drzwi otwarte, których nikt nie może zamknąć, bo ty, chociaż masz moc znikomą, zachowałeś moje słowo i nie zaparłeś się mego imienia. Oto ja ci daję ludzi z synagogi szatana spośród tych, którzy mówią o sobie, że są Żydami, a nie są nimi, lecz kłamią. Oto sprawie, że przyjdą i padną na twarz do Twoich stóp, a poznają, że ja Cię umiłowałem. Skoro zachowałeś naukę o mojej cierpliwości, i ja Cię zachowam od próby, która ma nadejść na cały obszar zamieszkany, by wypróbować mieszkańców ziemi. Przyjdę niebawem, trzymaj co masz, by nikt Twego wieńca nie zabrał. Zwycięzco uczynię filarem w świątyni Boga mojego i już nie wyjdzie na zewnątrz. A na nim imię Boga mojego napiszę i imię miasta Boga mojego, nowego Jeruzalem, co z nieba zstępuje od mego Boga, i moje nowe imię. Kto ma uszy, niechaj posłyszy, co mówi duch do kościołów. Dzisiaj duch mówi do kościoła w Filadelfii. Mówi do ciebie. Nazwa Filadelfia znaczy miłość braterska. To jest jej tożsamość tego miasta, to jest Twoja tożsamość. Jesteśmy zaproszeni do miłości braterskiej. Filadelfia znajdowała się na przełęczy, która prowadziła do Azji Mniejszej. Uważała się za bramę wejściową. W głąb tego terytorium. Mogła według swojej woli zamknąć wejście albo otworzyć. W Filadelfii również czczono Boga Janusa. Od tego pochodzi miesiąc styczeń, Januarius, a więc jest to Bóg początku, a jednocześnie jest to Bóg bram, Bóg drzwi, Bóg wejścia. Świątynia w Filadelfii poświęcona Janusowi miała dwie bramy. I te bramy były zamknięte na czas pokoju, a otwarte na czas wojny, aby Janus mógł przyjść i swoim wiernym pomagać w walce. I oto Jezus zaprasza nas do tego, abyśmy byli tymi, którzy są otwartą bramą, bo przychodzi czas wojny, bo przychodzi czas ewangelizacji. I oto Jezus mówi tak: Oto postawiłem jako dar przed Tobą drzwi otwarte. Jesteśmy zaproszeni do misji. Jesteśmy zaproszeni do tego, aby ewangelizować, aby nieść miłość, którą posiadamy, którą otrzymaliśmy od Jezusa naszym braciom i siostrom. I oczywiście ta miłość ma być niesiona do wszystkich. Jezus mówi: Oto ja ci daję ludzi z synagogi szatana. Nie ma ludzi wyłączonych z podbożej Bożej Miłości. Nawet ci, którzy się określają jako nasi wrogowie, którzy jawnie przeciwko nam, Jezusowi występują, są zaproszeni do tego, aby im ogłosić Ewangelię. Jezus mówi: abyśmy się nie bali, że nikt tej bramy nie zamknie, że nikt jego misji nie jest w stanie zatrzymać, nawet jeśli jesteśmy słabi i mali, jeśli jesteśmy wierni jemu, on będzie tym, który tę misję będzie realizował. Kim jest Jezus? On jest święty, czyli totalnie inny, jest nie z tej ziemi, a jednocześnie jest dla nas, jest prawdomówny, jego prawda to on sam, to nie jest jakaś prawda na zewnątrz którą można zmieniać, ale on sam jest prawdą. I on ma klucz Dawida. On otwiera bramę do szczęścia, bramę do swojego królestwa. I obietnica dla ciebie, jeśli będziesz wierny Jego Słowu, jeśli będziesz wierny misji głoszenia Ewangelii, jest taka, że zwycięzcę uczynię filarem w świątyni Boga mojego. Wiemy, że w Filadelfii, kiedy chciano uczcić kogoś znamienitego, Kogoś zasłużonego dla miasta, na filarach świątyni wypisywano Jego imię. Jezus obiecuje, że to nie będzie tylko jakiś napis na filarze zewnętrznym, ale my sami staniemy się filarami świątyni, która już tutaj na ziemi się tworzy, która już tutaj na ziemi się buduje, a swoje zwieńczenie będzie miała kiedyś w niebie. Jesteśmy świątynią Boga, jesteśmy filarami tej świątyni. Na nas jest wypisane imię Boga, imię Jezusa, nowe imię, otrzymujemy nową tożsamość. I dlatego. Jesteśmy zaproszeni, aby nieść Ewangelię, aby nieść Jezusa całemu światu.